Spokój w temacie jedzenia to zawsze dla mnie wiązało się ze stresem. Miałam tydzień wolnego i pomyślałam sobie, co ja chciałabym robić w tym tygodniu. I pierwsza myśl była, po prostu chcę schudnąć. W końcu chcę zrobić coś dla siebie. Nie myśleć tylko o innych, tylko o sobie. No i usiadłam przed komputerem, wyszukałam parę miejsc, w które można by było pojechać. Nigdy nigdzie nie byłam na takich obozach, więc zaczęłam czytać opinie właśnie uczestniczek. Obóz psychodietetyczny, no to już kliknęło, to po prostu coś dla mnie. Tego mi właśnie było potrzeba, żeby ktoś pomógł mi, mnie poprowadził po prostu. I to jest coś fantastycznego, bo do człowieka dociera takimi etapami, że co robił źle całe życie, tak? Całe życie <laughs> po prostu, no ja mogę powiedzieć, że no, to była zła droga, tak? Teraz wiem, mam choćby wytyczne, ja wiem, że na pewno będzie trudno, na pewno nie wszystko mi się uda, ale po prostu jestem dobrej myśli. Po raz pierwszy w życiu mogę powiedzieć, że jestem na dobrej drodze, bo mam zaplecze, tak? Mam zaplecze, mam materiały, mogę się do nich odnieść, mogę się cofnąć do nich, jeszcze raz to przeczytać, przemyśleć i po prostu myślę, że będzie dobrze.